Dzień dobry, witamy znowuż bardzo, bardzo serdecznie. Kolejny wtorek. <clears throat> Gość Bartek Ziemiański, czwarty odcinek. Czwarty?
Czwarty.
Czwarty.
To jest wtorek.
Wtorek.
Wtorek, czwarty odcinek.
Wtorek, czwarty odcinek, nie czwarty odcinek we wtorek, tylko wtorek, czwarty odcinek. To się, to się wytnie.
To się...
Tak. Mówiliśmy trochę o błędach, o tym, na co warto zwracać uwagę i, i czego unikać, że takie trochę przyspieszanie
Mhm. Mhm.
pewnej melodii może nie być dla tych uszu wartościowe, jednak posłuchaj jej do końca, oceń, co ci się podoba, ewentualnie sobie zmień repertuar, ale nie, nie, nie próbuj tego przyspieszać, bo to raczej nie pomaga. Nie bombarduj tymi ofertami, jeśli je masz już pierwszego dnia po przyjęciu zaproszenia, bo zawsze będziesz postrzegany w tym wszystkim jako taki akwizytor, trochę taki domokrążca, to te czasy trochę się skończyły. Jeśli chcesz budować faktycznie taką wartość i treść, to daj sobie troszkę na wstrzymanie i zobacz, jak to robią inni i efekt pewnie przyjdzie. No ale są na pewno osoby, firmy, chociażby ta, którą ty reprezentujesz, Sherby, którą warto obserwować, z której warto czerpać.
Mhm.
W ogóle gdzie szukać takiej, takiego wsparcia i pomocy? Bo obserwować to jedno, ale może warto zainwestować parę groszy na to, żeby ludzi tego nauczyć.
Tak, wiesz co, i to jest y, dobry pomysł, jeśli myślicie o tym, żeby wystartować w ogóle na LinkedIn, zapytać się LinkedIn, kogo warto obserwować. E, ja uważam, że posty, gdzie się pytamy, kto jest dla was interesujący, inspirujący, kogo polecacie do obserwowania, bo na przykład właśnie zaczęliście tu działać, albo odświeżacie swój profil, albo odświeżacie w ogóle LinkedIna, tak, chcecie zbudować nową sieć kontaktów, to zadajcie takie pytanie w poście. Moim zdaniem jest to super pomysł, ponieważ pod spodem pojawią wam się znajomi, którzy podpowiedzą, kogo warto obserwować. Mało tego, oznaczą, oznaczą te osoby, te osoby przyjdą, podziękują, zrobią komentarz.
Dobre to jest. Dobre.
Na LinkedIn komentarze to są złote monety, <laughs> jak w Monopoly, banknociki, którymi płacimy algorytmowi, żeby robił zasięg, więc wiecie, jeśli przyjdą do was osoby tuzy influencerskie, <laughs> jeśli można tak nazwać takie osoby na LinkedInie, polecą te komentarze, być może napiszą swoje osoby, to uzyskacie niesamowity efekt. Więc ja bym proponował, żeby najpierw zapytać się swojej sieci, żeby docenić ich zdanie, podziękować, yy, zrobić sobie taką listę, a najlepiej po tygodniu znowu napisać post, gdzie oznaczycie wszystkie te osoby. Odpowiecie, czemu je obserwujecie, bo na przykład piszą na konkretne tematy, bo zainteresowały, bo napisały książkę.
Bo uważacie, że te treści sprawdziliście sobie właśnie czy po tym tygodniu, czy po miesiącu, to jest coś rzeczywiście interesującego. I jeśli zastartujecie na LinkedIn, to słuchajcie, ja też właśnie wystartowałem i mam tutaj dla was pomysł na dwa posty. Tak się pokazuje, co innego znaczy w drugą stronę. I teraz, jeśli ja <laughs> sam mogę powiedzieć o inspiracjach, to, to ja też tak zaczynałem na LinkedIn. Też się pytałem, zadawałem i osobom, które wchodziły mi do sieci, tak, kogo polecę, bo widziałem, że ktoś tam miał ogromne zasięgi. Szukałem lektur, szukałem autorów, którzy pisali, na przykład artykuły w periodykach dla handlowców, tak, czy, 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 czy pisały książki i sprawdzałem, czy są aktywni na LinkedIn. Jeśli tak, to zawsze starałem się wysłać do nich zaproszenie, przynajmniej zacząć obserwować takie osoby.
Mhm.
Na LinkedIn możemy obserwować dosłownie każdego. Nawet taka osoba nie musi mieć ustawionego swojego profilu w trybie obserwuj, a da się to zrobić.
Tak.
Teraz na LinkedIn jeszcze wpadło nam coś takiego jak dzwonek przy profilu, więc jeśli z kimś się połączycie, albo kogoś połączycie, w sensie zaprosicie do kontaktu, to taka osoba was zaprosi, albo zaczniecie tą osobę obserwować, to możecie sobie kliknąć w dzwoneczek, być informowani za każdym razem, gdy ten ktoś coś opublikuje. Nie ominie was żadna treść. Nie róbcie tego w nadmiarze, bo za, zabrudzicie sobie, znaczy zabrudzicie, wasza skrzynka z powiadomieniami będzie puchła i nie zdążycie zareagować. Wybierzcie sobie swoich najlepszych pięciu autorów, których po prostu lubicie, których chcecie polecać, których chcecie komentować, z którymi chcecie nawiązać relacje, bo to jest świetny pomysł. I ja też tak robiłem i też się łączyłem z osobami, które uważałem, że świetnie na LinkedIn sobie radzą. I do tej pory zawsze będę polecał Grzegorza Miecznikowskiego, Dagmarę Pakulską, bo nie tylko publikują na LinkedIn, ale mają własne strony internetowe, gdzie mają masę, masę treści, które może wam pomóc w tym, jak działać, jak zaczynać na LinkedIn, jak sobie z tym poradzić. E, możecie przy okazji się zainspirować takimi osobami, które robią to w tak mega profesjonalny sposób, że wykorzystują każdy kanał. E, I tu polecam zobaczyć, co robi Łukasz Kosuniak. A jeśli myślicie o social sellingu, jeśli myślicie o tym, jak można dział handlowy trochę ubrać w buty marketingu, to zobaczcie, co Łukasz robi w, w swoich podcastach, jaką, jakie treści dostarcza za darmo w, w, właśnie w tym, w tym swoim cyklu, jakie treści dostarcza za darmo na LinkedIn, co możemy od niego uzyskać, plus jeszcze to, że ma dwie bardzo fajne książki dotyczące social sellingu i marketingu B dwa B, więc i coś skierowane dla sprzedaży, i coś skierowane dla market-, marketerów. Ja polecam Łukasza od tej strony. Bardzo podobne rzeczy robi Szymon Negacz i polecam, on również wykorzystuje każde medium społecznościowe wy, docierając do różnych grup odbiorców, bo nie każdy ma konto na LinkedIn. I, i te osoby uczą mnie, że można wykorzystywać inne media. Trudno, ja LinkedIna bardzo lubię i <laughs> na Facebooku nigdy się nie nauczyłem tego robić.
Mhm.
E, może trochę stratą dla mnie, może trochę ze stratą dla Facebooka. E, natomiast jeśli jest gdzieś coś, co możecie wykorzystać na innych kanałach, zobaczcie, jak robią to obaj panowie, bo da się, jak najbardziej. Także, także polecam. Polecam Sharebee z jednego prostego względu. My też dostarczamy masę wiedzy. Robimy dwa razy do roku bardzo duże wydarzenie na LinkedIn, nazywa się LinkedIn Local Virtual. Jest to konferencja, która jest dostępna za darmo dla użytkowników LinkedIn. Robimy z tego nagrania, które są dostępne, więc jeśli ominęło Was pięć ostatnich edycji, <laughs> to jesteście teraz na YouTubie, to wpiszcie sobie Sharebee, znajdźcie LinkedIn Local Virtual i zobaczycie, ile można w, przez pięć edycji za darmo dostać wiedzy od y, naprawdę tuzów marketingu i sprzedaży w Polsce, od osób, które na tym się znają i które robią to w praktyce. Więc tu jak najbardziej, bez krzty skrępowania polecam. Ja też tam występuję. A co?
A co? Wiedza nigdy nie była tak szeroko dostępna i tak yy, yy, ogólnie yy, wolna do wzięcia yy, jak, jak dzisiaj.
Zgadza się.
Yy, no, też zawsze tutaj też staram się podkreślić, że ta wiedza też jest różna, więc warto mieć taką swoją też refleksyjność w tym wszystkim, jakieś krytyczne spojrzenie momentami, ale to też jest dodatkowa wartość, zwłaszcza dla osób, które dbają o swój rozwój, bo można z tego narzędzia, trochę wracamy do tych błędów, również skorzystać i patrzeć, jak nie należy funkcjonować albo czego nie robić, bo działa zupełnie, zupełnie odwrotnie.
Mhm. Mhm. O tak. Tak.
Taki, wydaje się, że prosty pomysł z tym zapytaniem swojej sieci, wrócę do tego na chwilę, a mega ciekawy.
Mhm.
Nawet sobie pomyślałem tak od razu, że przecież jeśli jesteś na tym LinkedInie po to, żeby chciałbyś, żeby cię polecali, to też można zapytać, hej, słuchajcie, jakich ludzi rekomendujecie?
Tak.
Jakie warunki muszą być spełnione, żebyście za kogoś trochę tak swoim imieniem chcieli dobrym świadczyć.
Mhm.
Myślę, że parę odpowiedzi może się zjawić.
Ja bym się zapytał też, jakich treści chcielibyście, czego wam brakuje, bo na przykład jeśli myślicie, żeby teraz zacząć aktywnie publikować, to możecie zadawać takie pytania, bo być może ktoś chciałby się dowiedzieć czegoś w danym temacie, i na przykład myślicie o tym, żeby rozpocząć cykl publikacji o czymś i macie kilka tematów i chcecie wybrać ten najistotniejszy, to zadanie takiego pytania i potem, słuchajcie, wyszło na to, że jesteście najbardziej zainteresowani tym, jest świetnym pomysłem, bo od razu społeczność widzi, że okej, ten człowiek y, słucha, ten człowiek odpowiada na potrzeby.
Jakie treści to?
Y, okej, jeśli zaczynamy, no to może zbyt, <laughs> zbyt, zbyt dobrze podchodzimy do swojego ego, ale co, co innego zrobić? Mamy być obecni w sieci społecznościowej, więc zapytajmy się tych, których znamy. Poprośmy o wsparcie tych, z którymi już jesteśmy połączeni, bo oni też może będą od nas, od nas chcieli takiego, takiego wsparcia. Ja się nie boję czasami poprosić kogoś o to, żeby mi pomógł, więc budując swoją sieć kontaktów, opierając ją również o znajomych, budując z nimi mikrorelacje, można tak to nazwać, na LinkedIn, właśnie przez to, że będziemy do nich wysyłać wiadomości, będziemy polecać ich treści, będziemy komentować, robimy dla siebie dobrą robotę, bo będziemy się tym osobom kojarzyli.
Mhm.
Na LinkedIn zresztą znajdziecie wiele świetnych przykładów bardzo dobrze prowadzonych profili, przez to, że komunikacja jest przemyślana. Znajdźcie sobie Martę Czapik. Zobaczcie dziewczynę, która zaczęła karierę na LinkedInie, można tak to nazwać, od tego, że robiła proste porady dotyczące tego, jak wykorzystywać Teamsy. Wtedy, kiedy wszyscy uczyliśmy się, że jest takie narzędzie w portfolio Microsoftu i teraz nagle wszyscy musimy <laughs> robić Teamsy, teraz już wszyscy wiemy, jak to robić.
Mało tego, muszę ci coś powiedzieć.
No.
Kiedyś miałem szkolenie zdalne, no nie tak kiedyś, to taka wczesna pandemia i coś w tym Teamsie totalnie nie mogłem odnaleźć jednej z funkcjonalności, już nawet nie pamiętam, ale to była ważna dla mnie funkcjonalność i w zasadzie za chwilę rozpoczynałem to szkolenie.
Okej.
Marta była pierwszą osobą, która przyszła mi do głowy, więc postanowiłem napisać do niej i chyba w ciągu kilkunastu sekund otrzymałem odpowiedź.
Okej. Proszę.
Chociaż w ogóle nie, wcześniej nie wymienialiśmy żadnych wiadomości. Marta, dziękuję Ci za to, oczywiście wtedy też Ci podziękowałem, ale to pokazuje, że to, co mówisz, czyli to wsparcie, ono naprawdę tam też istnieje. To nie jest tak, że spróbuj napisać, może się odezwę.
Tak, zgadza się.
Albo jak kupisz ode mnie, to Ci pomogę.
Tak, tak, dokładnie. E, tu to, co, to, co robi Marta, e, to może być wzór dla, dla nas wszystkich, jak to należy robić, jak do tego <laughs> można podejść. Ja polecam e, sprawdzić. Bez względu na to, czy potrzebujecie takich narzędzi, czy nie, zobaczcie, jak ona prowadzi swój profil, jak udało się zbudować firmę, bo teraz już ma firmę, która pozwala wykorzystywać te narzędzia w odpowiedni sposób, właśnie pokazując, co można wykorzystać.
Hmm. I jak fajnie w tym spójna jest, nie?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Fajnie.
Ale jest wiele innych osób, które prowadzą bardzo podobnie, więc jeśli znajdziecie kogoś takiego, poinspirujcie się, pomóżcie tym osobom, nawiążcie z nimi kontakt. To nie są osoby, które właśnie zamykają się, że nie, ja teraz tylko będę <laughs> rozrzucał wiedzę i kupujcie ode mnie moje produkty. Nie, to są osoby, które chętnie poszerzają sieci, swoje sieci kontaktu o, o, o innych aktywnych.
No to, to chyba myślę, że y, mamy, jeśli chodzi o takie dobre rady i wskazówki, gdzie szukać wsparcia, kogo też podglądać, kim się inspirować, no bo przecież to jest taka e, fajna wartość. E, Mam jeszcze jeden temat, który chciałbym do Ciebie zaadresować, żeby troszeczkę spiąć to wszystko w całość, ale myślę, że to już w kolejnym, kolejnym odcinku, już za tydzień. A na dzisiaj pięknie dziękuję Tobie, dziękuję również wszystkim, którzy zechcieli poświęcić te naście minut na obejrzenie bądź odsłuchanie naszego odcinka. Dzięki.
Dzięki wielkie.